No właśnie, dzisiaj doszedłem, że zrobię taki challenge, wpiszę sobie, że bazar z ubraniami i pójdę coś kupię ciekawego. Także jak to będzie wyglądało, to zaraz zobaczymy, a ja tylko zmienię kamerę i pokażę co. Najpierw był translator, w translatorze przetłumaczyłem, co chciałbym kupić, ale że to ma być bazar i on mi wyświetlił, zaraz pokażę chińską nawigację i pokazuję, jak tam dojść. No właśnie, tak sytuacja wygląda na chińskiej nawigacji. On pokazuje tutaj, że za dziewięćdziesiąt trzy metry mam skręcić w lewo. No i co, idziemy, zobaczymy. No, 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 zobaczymy, gdzie on nas zaprowadzi i czy to dobrze wszystko się przetłumaczyło i czy będę szczęśliwy. No i właśnie w takie miejsce mi przyniosło. Mały, niepozorny sklepik, wchodzi się od ulicy, a to proszę. No właśnie, miałem przyjść do sklepu z tanimi ubraniami i myślałem, że to jest ten sklepik, który tutaj, że on mnie wysterował, ale okazało się, że tu jest coś takiego wśród tych małych sklepów i jak wchodzimy, to zaczyna się kosmos. To jest ten market właśnie z ubraniami. Jezu, przechodziłem tu milion razy i nigdy w życiu nie wiedziałem, że tu jest trzypiętrowy sklep w ogóle odzieżowy. Bo pośród tych wszystkich w ogóle małych biznesów tutaj można wejść po prostu do sklepu, który ma trzy piętra i są tam ubrania dla mężczyzn, dla kobiet, dla... No właśnie, mega ważna wskazówka przy zakupie ubrań. Na przykład w Chinach tu jest zupełnie inna numeracja. Ja w Polsce noszę L-kę. Tutaj się okazało, że jestem dwa X L. Tylko trzeba też pamiętać, że te oznaczenia typu X X L w Chinach czasami mają dwa X L, ale widziałem też sześć X L, więc to, to już jest jakiś kosmos całkowity, jeśli chodzi o rozmiarówkę. Natomiast no najlepiej jest niestety przymierzyć, bo e, przykład mam najlepszy przy butach, że przy zakupie butów e, ja noszę w Polsce powiedzmy czterdzieści jeden, tak? E, czterdzieści jeden i pół czasami. Natomiast e, tutaj jest, sytuacja wygląda tak, że oni mają, e, potrafią na przykład e, przysłać but e, czterdzieści jeden, który ja wkładam nogę i, i czuję, że po prostu mam jeszcze bardzo dużo luzu, po czym idę i proszę o panią o wkładkę czterdzieści dwa, bo chcę sobie włożyć do tego buta, żeby mi nie latał. Pani mi sprzedaje wkładkę czterdzieści dwa, ja ją wkładam do buta i się okazuje, że tam z tyłu jeszcze zostaje półtora centymetra luzu, więc nie wiem kompletnie, o co w tym wszystkim chodzi. Nie rozgryzłem tego, więc chyba najlepiej przymierzyć, jeżeli nie chcemy mieć w domu niespodzianki, że kupiliśmy sobie na przykład Elkę i możemy w nią ubrać swoją lalkę albo pięcioletnie dziecko. Więc taka, taka dygresja przy zakupach. No i właśnie w takie miejsce mi przyniosło. Mały, niepozorny sklepik, wchodzi się od ulicy, a tu proszę.